Ja w tej chwili poproszę jeszcze naszego młodego wirtuoza, żeby nam tutaj troszeczkę, bo to nasze spotkanie jest i dla ducha, i dla ciała. I właśnie tak będziemy dzisiaj spędzać całe popołudnie. I ja jestem sam pod wrażeniem, ja tylko dodam, że ten, ten młody wirtuoz to, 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 to po prostu wyssał z, młodem ma, z, z mlekiem matki, bo oczywiście on, ciocia i, i mama nie przyznają się, one śpiewają i jeszcze druga ciocia w kapeli. I dziadek gra na, na organach, proszę Państwa. Także jeszcze raz, ale powiedz nam, jak ty się nazywasz?
Krystian.
A nazwisko?
Śmiertka.
Proszę bardzo, proszę bardzo. Już proszę sobie usiąść tutaj ładnie. Tak. A powiedz mi, jaką ty najbardziej lubisz grać piosenkę?
Wszystkie.
Wszystkie. Czyli robisz to z pasji. Lubisz to robić. Najważniejsze jest, żebyś robił to, co lubisz. I żebyś był wolnym człowiekiem. Brawo! Jaki utwór teraz? Zagraj mi piękny cyganie. Pięknie. A teraz hej z góry, z góry. Jadą Mazury, hej z góry, z góry. Jadą Mazury, tralala, jedzie, jedzie Mazureczek, wiezie, wiezie mi wianeczek, hej, hej, rozmarynowy, tralala, jedzie, jedzie Mazureczek, wiezie, wiezie mój wianeczek, hej! Rozmarynowy jechał w nocy, koło północy.
Przyjechał w nocy, koło północy, tralala, stuka, puka w okieneczko, otwórz, otwórz, panieneczko, hej! Trzeba jej się... Super, super, dziękujemy bardzo. No jestem pod wielkim wrażeniem.